Koszykówka jest dla mnie życiem, ponieważ gdy jeszcze byłem troszkę młodszy, to grał taki tam koszykarz Kobe Bryant i bardzo go podziwiałem.
Rzucać do kosza. Można robić wsady i jest szybkim sportem.
Trzy. Mogę grać pod rząd koszykówkę trzy godziny.
Najbardziej lubię rzucać, robić dwutakty.
Grać w N B A.
Ja najbardziej lubię robić dwutakty i rzucać do kosza.
Koszykówkę dziewczyny grają fajnie.
Zawsze ogrywam chłopaków w koszykówkę.
Nie wiem, dlaczego gram w koszykówkę, ale nie mogę przestać.
Tysiące dziewcząt i chłopców spędzają miliony godzin na boiskach, uganiając się za pomarańczową piłką i rzucając do kosza. Jest w tej grze coś magicznego. Coś, co powoduje, że pochłania dzieciaków, rodziców i nauczycieli w stu procentach. Jest jedyną grą zespołową, która powoduje, że tysiące ludzi samodzielnie w towarzystwie piłki i kosza potrafią zapomnieć o otaczającym świecie. Nie jest to łatwa gra. Wymaga sprawności fizycznej i doskonałego przygotowania technicznego. Opracowany materiał, mam nadzieję, że zainspiruje odbiorców w aspekcie przygotowania fundamentów pod naukę techniki ataku. W przygotowanym materiale omówię znaczenie fundamentów w nauczaniu techniki ataku. Przybliżę systematykę poszczególnych elementów wchodzących w skład fundamentów ataku oraz zademonstruję metodykę i cecha nauczania. Przeanalizuję zasady przygotowania sprawnościowego adeptów koszykówki do nauczania fundamentów. Zademonstruję ćwiczenia przygotowawcze do nauczania fundamentów. Stopień opanowania fundamentów zdecyduje o tym, jak opanujemy technikę. Stare trenerskie prawdy głoszą: bez prawidłowo opanowanych fundamentów nie nauczymy prawidłowej techniki żadnego elementu potrzebnego do gry. Zawodnik, zawodniczka, w wyszkoleniu których etap nauczania i doskonalenia fundamentów zostanie pominięty lub przepracowany w stopniu niewystarczającym, nigdy nie osiągnie poziomu mistrzowskiego, nigdy. Tylko doskonałe opanowanie fundamentów techniki uchroni Twoją zawodniczkę, zawodnika od przeciążeń, urazów i kontuzji. Fundamenty ataku. Postawy koszykarskie. Starty. Bieg koszykarski. Zatrzymania. Co to jest postawa koszykarska? Postawa koszykarska to postawa gotowości do błyskawicznego działania. Charakteryzuje się obniżonym środkiem ciężkości ciała, odbywa się to poprzez ugięcie nóg w stawach biodrowych, kolanowych, skokowych oraz poprzez lekkie pochylenie tułowia w przód. Ręce powinny być przygotowane do chwytu piłki.
Drugą ważną cechą charakteryzującą prawidłową postawę koszykarską jest równowaga. Ciężar ciała powinien spoczywać równomiernie na obu stopach rozstawionych na szerokość barków. Prawidłowa postawa koszykarska przygotowuje do błyskawicznych reakcji w pożądanych kierunkach. W dzisiejszej koszykówce szybkość reakcji decyduje o skuteczności podjętych działań. Analizując postawy koszykarskie należy wymienić postawę przed otrzymaniem piłki uzależnioną od pozycji na boisku. Przodem do kosza. Tyłem do kosza. Postawy po otrzymaniu piłki. Postawa gotowości do rzutu. Postawa gotowości do podania. Postawa gotowości do kozłowania. Poruszanie się w postawie koszykarskiej. Piwoty w przód. Piwoty w tył. Zwody markujące. Postawa koszykarska w ataku, w trakcie gry, jest najczęściej połączona z innymi elementami fundamentów techniki, takimi jak zatrzymania, starty, piwoty, zwody markujące. Sposób wykonania tych elementów w grze przez poszczególnych graczy nie jest identyczny. Determinuje go sytuacja, w jakiej grający się znajduje, budowa anatomiczna ciała oraz poziom przygotowania sprawnościowego i technicznego. Należy pamiętać, aby ćwiczenia doskonalące prawidłową postawę wykonywać przez całą karierę. Brak regularnego powtarzania tych elementów będzie powodował, że pożądany model ruchowy ulegać będzie nie zawsze poprawnym modyfikacjom.